Halo, halo, jest ze mną reprezentant Polski, Sebastian Mila. Dzień dobry, Sebastianie, w tym nowym roku.
Witam serdecznie wszystkich.
No i pierwsze pytanie, od razu jak przyjechałeś, zostałeś otoczony tłumem, no wszyscy chcą od ciebie autografy, wszyscy ciebie <laughs> uwielbiają. No i jak się czujesz tutaj w Słupsku po przyjechaniu na Amber?
A dla mnie to miejsce zawsze będzie wyjątkowe, bo tutaj zawsze przyjeżdżałem. Jak tylko czas pozwala, to Słupsk mi jest bardzo bliski ze względu na to, że pochodzę z tego regionu i tym bardziej jestem zadowolony, że tak wszyscy mnie tutaj witają. Ja tylko postaram się po prostu sprawić jak najlepszą frajdę grając w tym turnieju.
No i nie mogę nie zapytać, no jak się czuje człowiek, który strzela bramkę reprezentacji Niemiec?
<laughs> To jest wyjątkowe uczucie naprawdę i naprawdę ciężko mi coś mądrego powiedzieć, jeśli chodzi o samą satysfakcję, jaką ta bramka mi sprawiła, ale naprawdę najważniejsze, że teraz jest optymizm, który zarażany jest, zarażamy wszystkich dookoła swoją grą i mam nadzieję, że wsparcie, jakie cały czas mamy od kibiców, wciąż będzie w tym nowym roku, tego życzę.
W Śląsku Wrocław też idzie ci fantastycznie, macie drugie miejsce w tabeli. No i chyba pojawiają się jakieś myśli o Mistrzostwie Polski w tym sezonie także, prawda?
Tak, rzeczywiście Śląsk w drużynie klubowej również, czyli w Śląsku mamy świetną, świetną rundę i mamy drugie miejsce. Myślę, że każdy z piłkarzy jest tak bardzo ambitny, że chciałby odnosić jak największe sukcesy i myślę, że te Mistrzostwo Polski, choć będzie bardzo trudno, to zrobimy wszystko, żeby tak było.
No i czym się różni gra w klubie od tej w reprezentacji? Czy jest jakiś większy stres jednak z tym orzełkiem na piersi?
Tak, to jest ogromny stres, towarzyszy przy grze w reprezentacji, ale muszę też powiedzieć, że jest to ogromna mobilizacja i coś fantastycznego, jak możesz reprezentować taki kraj jak Polska.
No i jeszcze jedno ostatnie pytanie. Jakie masz cele na ten rok i czego ci życzyć z okazji nowego roku?
A myślę, że chciałbym najbardziej, żeby zdrowia życzyć, bo mi i moim najbliższym, i tego ja również zawsze życzę wszystkim kibicom. A jeśli chodzi o sportowe, to oczywiście no, gra w reprezentacji jest najważniejsza i chcielibyśmy się zbliżyć do mistrzostw i mam nadzieję, że te mecze pójdą po naszej myśli, a jeśli chodzi o klubowe, to tak jak już wcześniej powiedziałeś, myślę, że Mistrzostwo Polski to by było coś fantastycznego.
Czy w tym momencie możesz powiedzieć, zagramy na Euro 2016?
<laughs> To jest bardzo trudne teraz deklarować, ale zrobimy wszystko, żeby tam zagrać.
No i życzę ci tego, czego chcesz. Życzę wam awansu. Dziękuję za ten wywiad bardzo serdecznie. No i wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.